Cześć, jestem SmakowyPL i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować serwer SkyBlock o wdzięcznej nazwie MineHard.
A kuku.
A co ty tu robisz? <laughs>
Gram.
Tak, to jest Desiwek, założyciel serwera.
Siema, siema.
Przenieśmy się na spawna. Oj Boże, źle wpisałem.
Moment, bo ja nie mam klawiszy.
<laughs> Chciałbym powiedzieć, że...
Dobra, już jest.
<laughs> Boże.
To jest nie fair.
Nagrałem to. Chciałbym powiedzieć, że jestem pierwszym graczem, który zdobył diamentowe EQ. No, oprócz oczywiście admina.
Tak, wiemy.
Chociaż nie wiem, czy on wcześniej miał. <clears throat> A więc na spawnie znajduje się teleport do sklepu. Teleport na Survival Games, Mob Arena i Parkour. Także kliknij tutaj, aby otrzymać wyspę. Teleportuje nas. Chyba coś...
Do tajemniczego pomieszczenia, które jest chwilowo niedostępne.
Tak? Tak, chyba coś się zepsuło, ale to się naprawi. <clears throat> To się naprawi, to się wytnie. <laughs> Arena w lesie, to jest arena PvP, a także arena PvP. Jeszcze jedna. Nie wiem.
Zwykły.
<laughs> Tak, o właśnie. Tutaj jest
Oj, coś dużo tych zwykłych będzie.
<laughs> mapa survival, tylko dla VIP-ów. Może się teleportnę, tylko że nie mam dostępu oczywiście.
Wyjdź mi stamtąd.
<laughs> Tutaj typowy survival, można wydobywać surowce, zabijać potworki i tym podobne. Przenieśmy się może na Survival Games.
Moment, jeszcze ja, jeszcze ja.
Nie mogę trafić. O, dobra, trafiłem. Tak, a więc znajdujemy się akurat nad mapą. Coś tak nie widzę. No ale nic. Tutaj mamy... O, dzień się zrobił. Możemy dołączyć do areny pierwszej, która jest aktualnie nieczynna.
Niedostępna.
Właśnie. I areny drugiej, która oczywiście Nie mogę latać. Jakiś ty niedobry. Dobra. SG Leaf.
Już jest, już startuję.
Haha. No dobra.
Ale nie, bo ja znowu się... Nie, nie, ja przegram, nie, ja nie.
Co z tego, że jesteś sam i tak przegrasz?
Ej, jak ty wyszłeś?
<laughs> Wyszedłem, tak, wyszedłem. Sklep, tak.
No i mnie zbugowało.
Boże. Jesteśmy w sklepie. Tak, a więc tutaj jest wszystko dobrze napisane od podstaw.
Zero bugów, zero.
Tak, zero. Nie no, tutaj akurat bugi nie występują. Nie wiem, o czym on mówi. Ceny są znaczy nie uwarunkowane, tylko akurat dobrze przystosowane do warunków serwera.
Za słuszną cenę.
Właśnie. Nie żadne zdzierstwo czy coś. <laughs> Przenieśmy się na mob arenę. Jest tutaj, wpisujemy ukośnik MAJMA. I tutaj możemy wybrać wojownik klasy, na przykład wojownik, który zdobywa diamentowy miecz i żelazne Q. Najlepszy jest boss oczywiście, który ma diamentowe Q, miecz i <laughs> 5 złotych jabłek, które...
Bo mój, które leczą.
Nie...
Leczą.
Tak, tak. Nie mogę też.
To się
Nie. Weź, to pokażę. Jak to... O. Pokażę, jakie bonusy właśnie. Regeneracja na czwartym poziomie, odporność podstawowa i odporność na ogień na 5 minut.
Lawie wytył.
Mieczyk podstawowy. Bardzo przyjemnie się gra na tej mob arenie. Występują takie fale przetrwania.
Powiedz o pieniążkach.
Właśnie. Z każdego moba <laughs> dropi ustalona ilość pieniędzy, ale czasami też nie dropi, bo to jest, jak wiadomo, mob arena i survival. O, właśnie. Coś takiego to są pieniążki. A i zapomniałbym, że grając chwilę i przeżywając odpowiednią ilość tych fal potworów, zdobywamy też poszczególne elementy wyposażenia, jak skóry, <laughs> jak węgiel.
Jak to się stało? Jak uzbrojenie skórzane?
What?
No, zbroja skórzana tam też leci.
A tak, kilofy. Tak, przenieśmy się na parkour. Parkour dosyć łatwy, przyjemny do grania.
I zgubiłem się.
Oj Boże. Właściciel serwera się zgubił, no.
No bo to, no.
Warp.
O, działa Warp Event jeszcze. <clears throat> Też spadłem. Ja osobiście przeszedłem dwa razy parkura.
A już, już, już.
Raz na evencie, raz normalnie.
Patrz na to, patrz, patrz.
Nie, nie patrzę.
Patrz się, patrz, patrz.
<laughs> Jaki wariat, człowieki. On to jest wykokszony dopiero.
Kotka wyścigłem, patrz.
Jak widać, parkour przyjazny.
No latam na game modzie, nie?
Parkour przyjazny dla człowieka. Tak. Taki desiwek na pewno go by nie przeszedł, co z tego, że on go robi.
A kuku.
<laughs> Kuku. Sprawdzę, czy przejdę jeszcze raz. Ach, dobra. Ukośnik. Spawn. A, tutaj już pokazałem. Tutaj jest mob arena w lesie. Ja nawet tutaj jeszcze nie byłem. Witaj w lesie PvP poza domem. Tutaj jesteś bezpieczny. Walczysz na własne ryzyko. To już? Haha!
No nie bij mnie, nie bij, nie bij.
<laughs>
Gdzie uciekli?
Spawn. O. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Znaczy, że tak można to zrobić. I tutaj arena PvP. Tutaj jest obserwatorium i arena PvP. Pójdźmy na obserwatorium. Tak, jesteśmy na dole. Wyjdźmy. Spektator kolorem to zrób. Aha, spoko. <laughs> Tutaj.
Czemu nie ogarnąłeś?
Bo tutaj chyba jakiś bug. Bug.
Zbroja mi się zarysowała.
O nie.
A na jutro miała być, ja cię nie pierniczę.
A właśnie, zapomniałbym. Jutro jest event. Dosyć właśnie często są organizowane eventy. Takie, o, to jest jakby dla króla miejsce.
Chodźmy na nasz zamek.
Właśnie. Obecnie, znaczy aktualnie jest takie wydarzenie. Budujemy zamek i znaczy są dwie frakcje, dwie frakcje właśnie budują zamek i poszczególne frakcje hehe, mafleja.
Masz flame.
I poszczególne frakcje staczają, znaczy walczą i ta, która drużyna wygra, otrzymuje <laughs> właśnie, otrzymuje nagrodę.
Czyli my.
Przenieśmy się na spawna.
Co jeszcze nie pokazałem. No to survival. Okay. Tutaj jest.
A może naszą to pokażemy?
To zaraz. Enchant zwykły, enchant VIP. No to enchant zwykły. Bo dla VIP-ów oczywiście nie mam wstępu. To tutaj.
Tak, nie ma żadnych buf.
No nie ma, nie ma. I aby dostać się na swoją wyspę, należy wpisać ukośnik S. Tak. Piszmy. Tak, a więc to jest moja własnej roboty wyspa.
Teraz już nasza, teraz już... No, ale ty budowałeś.
No jeszcze jeden. No właśnie, ja budowałem od podstaw, a taki desiwy wbił się na gotowe. No ale nie mam mu tego za złe. Pajączek!
No, no, no.
Pajączek, haha. Haha.
Zabiłeś.
Monster Spawner. By me.
Patrz, która jest godzina i patrz kliknij tam.
Tab. No aż 4. <laughs>
To jest rekord tej godzinie.
Tak, tak więc melony tam. Jeszcze. Wydaje mi się, że mapa, znaczy moja wyspa akurat <clears throat> może być. To chyba był.
Gdzie mi uciekłeś?
O tu, hehe. Na twoją starą wyspę lecę. Jak jeszcze jest. Ale oczywiście zapewne usunął. Siwek.
Kto?
Ty.
Ale co?
O, taka fajna duża wyspa tutaj była, a się usunęła.
A to chyba Dawid.
Mhm. Dobrze, to chyba na tym skończymy. Tylko mi teraz flya nie wyłącza. Nie wyłączaj, okej?
Znaczy 4, dobra?
3, 4.
Nie no, żartuję.
Już miałem wpisywać ukośnik S. To chyba skończymy na mojej wyspie.
No to na razie, dzieci, no to jeszcze.
A! Zapomniałbym. Jeszcze. Warp. Czerwoni. Tak, a więc to jest... Nie mam flya. Wyłączyłeś mi. Jezu, co tutaj się dzieje? Daj mi flya.
Dałem ci fleja.
Okej, mam flya. To jest nasz zamek. W porównaniu do zamku drużyny niebieskiej to jest zamek drużyny niebieskiej, to jest nasz zamek. Tak więc widać różnicę. Troszeczkę. <laughs>
W porównaniu nasze to jest zamczysko.
Takie opuszczone zamczysko, powiedziałbym. <laughs>
No, a u nich to jest kibel taki, WC takie.
Mhm. Dobrze. Na tym chyba zakończymy prezentację serwera. Dzięki za oglądanie. Łapki w górę. Cześć!